Yo! Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w kolejnym TechNewsie i powiem Wam tak, dzieją się dymy. Dymy, które zakulisowo mogą mieć dalekosiężne, że tak powiem, konsekwencje dla niemalże całego świata. Bo oto Sam Altman został usunięty z, ze stanowiska C E O OpenAI. Jednej z obecnie najpotężniejszych, teoretycznie przynajmniej, firm na świecie. Może nie wskazują na to wyceny, natomiast sam fakt, jaką rolę OpenAI odgrywa w rewolucji sztucznej inteligencji, która no jest rewolucją na miarę rewolucji przemysłowej, czy czegoś w tym rodzaju. Gigantyczną wręcz światową rewolucją technologiczną, której skutki tak naprawdę dopiero dojrzewają i będą brzemienne przez kolejne lata, by finalnie no, powitać nas zupełnie innym światem. I to nie są patetyczne słowa nad wyraz. To jest fakt. To jest czyste założenie, ponieważ OpenAI, znaczy, przepraszam, OpenAI to jest, to jest firma, tak? Ale najpierw samo A I. A I to jest narzędzie nowej generacji. To nie jest tak, że jest to coś zupełnie nowego, powstałego z niczego, bo samo OpenAI powstało w dwa tysiące piętnastym roku, więc masę lat temu. Sama koncepcja A I jest znana od kilku dekad. Same badania generatywnych czatów sztucznej inteligencji, które obecnie za sprawą między innymi czatu G P T podbijają świat jako taki flagowy produkt A I, aczkolwiek to nie jest jedyny produkt A I. To jest tak troszeczkę jak z Adidasami przez jakiś czas, że każde buty sportowe były nazywane Adidasami. To teraz jak powie się sztuczna inteligencja, to większość ludzi ma na myśli generatywny czat A I, taki jak chat G P T, co nie jest równoznaczne. Znaczy, to, to powiem tak. Czaty typu G P T, czyli te generatywne sztuczne inteligencje, to są sztuczne inteligencje. I tak każdy, każdy generatywna sztuczna inteligencja jest sztuczną inteligencją, ale nie każda sztuczna inteligencja jest generatywną sztuczną inteligencją, bo istnieje wiele rodzajów sztucznej inteligencji, ale my dzisiaj nie o tym. My dzisiaj właśnie o tych giereczkach, ponieważ facet, twórca, jeden z twórców, bo to tak nie jest, że jest jedyny, e, najpotężniejszej w tym momencie firmy zajmującej się sztuczną inteligencją, która to, tak jak przed chwilą wspomniałem, jest kolejną rewolucją w dziejach ludzkości, zostaje wy-, wywalony Z dnia na dzień, na Google Meetie, nie na żadnej radzie nadzorczej, gdzie spotkali się w pokoju i podebatowali, powiedzieli: Sam, sorry, ale wiesz, teraz już nie jest tak, że jak wcześniej, osiem lat temu, da-, dawałeś sobie radę w organizacji, małej organizacji non-profit, teraz jesteśmy światowym gigantem wartym miliardy dolarów. Czas na jakieś zdolniejsze k-, kierownictwo. Nie, to było spotkanie na Google Meetie i elo Sam, nie byłeś z nami szczery, więc wy... wyjdź. Ehm, chwilę później został zwolniony też drugi współzałożyciel, em, e, współzałożyciel czata, czat, czy też czatu OpenAI, którzy to są twórcami czatu G P T. E, tylko czekaj, jak mu było, bo ja się gubię w tych nazwiskach. Em, Brockman. O, oprócz tego odeszło, e, trzech polskich naukowców, z którego tylko nazwisko mądrego pamiętam, profesor M I T, em, i dwóch innych czołowych jakby naukowców samego OpenAI, z pochodzenia Polacy, e, prężnie działający na, e, na, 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 no właśnie w OpenAI na zachodzie już od lat. E, no i oni odeszli też kilka godzin po ogłoszeniu tych wiadomości, więc oni nie zostali zwolnieni, a zde-, sami zdecydowali się zwolnić, więc dokonały się przepotężne roszady w firmie, która nie wiem, no nie wiem jak to powiedzieć, ale jest takim, e, nie wiem, no jedną z najpotężniejszych potencjalnie firm, bo ona nie jest najdroższa, ale potencjał OpenAI do stania się światowym gigantem pokroju e, Mety, Microsoftu, e, Apple czy Nvidia, <laughs> która za sprawą napędzania sztucznej inteligencji stała się jedną z topowych firm na świecie, jest gigantyczny. Jeżeli OpenAI będzie trzymać fason, to może dużo powiedziane, ale dystans od pozostałej konkurencji, która jest gigantyczna i każdy chce stworzyć swój generatywny czat, generatywną sztuczną inteligencję. Ja nie wiem, co ja mam z tym generatywnym czatem, generatywną sztuczną inteligencję, więc jest tutaj gigantyczna konkurencja. No i oczywiście chat G P T rządzi pod tym względem, zdecydowanie odsadza o kilka długości konkurencję, no ale już nie jedną taką historię w historii mieliśmy, że coś odsadzało konkurencję o kilka długości, wydawało się, że jest absolutnym szefem, tak jak Nokia, lubię ten przykład podawać, a potem znalazło się w ciężkiej dupie. Natomiast jeżeli trzymaliby dystans i rozwój, to staliby się gigantem za niedługo. Znaczy już są gigantem, ale do, dobrnęliby do top dziesięć korporacji na świecie.
a z najpotężniejszą bronią w dzisiejszych czasach, jaką jest informacja. Tyle, że informacje trzeba zebrać i to jest w tym momencie coś, czym zajmowały się firmy od lat. Naprawdę od lat zajmowały się tym firmy. Zbieraniem informacji to była najcenniejsza rzecz, jaką mogły te firmy robić, ponieważ za pomocą tych zebranych informacji dało się sprzedawać produkty, no a na sprzedaży produktów wiadomo, najlepiej się zarabia. Natomiast istnieje jeszcze bardziej, że tak powiem, wybuchowa mieszanka, którą posiadając, no de facto w dzisiejszych światach się rządzi. Jest to możliwość zebrania danych i ich przetworzenia w jak najbardziej efektywny sposób. No i do tej pory wiadomo, do przetwarzania informacji mieliśmy masę narzędzi. Sam y, kilka lat temu na studiach uczyłem się masy algorytmów rojowych, e, nie wiem, jakichś tam mrówkowych, y, genetycznych i tak dalej. Cała masa algorytmów do przetwarzania danych, szukania ekstremów funkcji, y, co dawało pewne rozwiązania w zbiorach danych i tak dalej, i tak dalej. Natomiast dzisiaj, mając już tak wytrenowane sieci neuronowe, tyle potrafiące, co te, które obsługują chat G P T, a wiemy, że troszeczkę z technologią A I jest jak z technologią ogólnie, czyli że my ludzie mamy coś, co jest już super, ale i wiemy jedno, że wojsko na bank ma coś lepszego i być może jeszcze, jeszcze coś lepszego jest. I, i tak trochę jest z czatem G P T. To już jest fascynujące, przepotężne narzędzie, ale wiemy, że zakulisowo na pewno jeszcze potężniejsze narzędzia są. W związku z tym oczywiście nie mam totalnie żadnych powodów, żeby to, co za chwilę powiem, było prawdą, bo nie mam na to żadnych, absolutnie żadnych dowodów i równie dobrze mógłbym sobie ubrać foliową czapeczkę i stać się jednym z twórców teorii spiskowych. Natomiast wydaje mi się, że tak nagła decyzja na tak ważnym światowo korporacyjnie stanowisku, jeżeli zapada, zapada z naprawdę poważnych zakulisowych gierek. I jeżeli chodzi, tutaj jest mowa, że chodzi o sprawy osobiste, bla, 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 bla. Natomiast wydaje mi się, że nie do końca, że w dzisiejszych czasach jednak sztuczna inteligencja odgrywa na tyle dużą rolę, że takie decyzje mogą być polityczne. I okej, okay, mogłoby o tym, że to jest polityczne w jakiś sposób, że jakaś może Zaostrzenie, nie tyle co właśnie zaostrzenie yy, polityki względem sztucznej inteligencji, to znaczy złagodzenie jej jako takiego agresywnego algorytmu, a bardziej w drugą stronę. Bo z jednej strony sam Altman cały czas powtarzał, że no generalnie to... A, wyłączyłem sobie myszkę. Generalnie to trzeba, wiecie, sztuczna inteligencja jest niebezpieczna, trzeba wypuszczać więcej regulacji dotyczących sztucznej inteligencji, trzeba na nią uważać. I z jednej strony ja osobiście uważam, że to była potężna zasłona dymna, na zasadzie jak coś się kiedyś wypieprzy, a mając wiadomości zakulisowe, wiedząc ile to gówno potrafi, to wiemy, że prawdopodobieństwo wypieprzenia się czegoś jest e, wysoce prawdopodobne i generalnie nieważne, czy to, co mówił Altman, jest prawdą i myślał tak faktycznie, że trzeba wprowadzić regulację, czy jest zasłoną dymną i takim e, troszeczkę e, pasami bezpieczeństwa, które sam dla siebie tworzył na przyszłość, że jak się coś wypieprzy, to on powie, no ale nie mówiłem, nie? No mówiłem wam, no, no kuźwa mówiłem, czego wy ode mnie chcecie? Ja mówiłem, że to jest niebezpieczne. No, o, przepraszam. Jak się mnie nie słuchało, to już nie mój problem. I bez względu na to, czy on faktycznie w to wierzył, chciał tych regulacji i tak dalej, i tak dalej, czy yy, budował sobie tylko taki parasol bezpieczeństwa na przyszłość, to świadczy o jednym. Jest to technologia, która w jakiś sposób nie tyle, że może się wymknąć spod kontroli jak w Terminatorze, ale może gwałtownie zmienić naszą, naszą rzeczywistość i posłużyć do niebezpiecznych celów. Coś troszeczkę jak dynamit yy, Nobla, prawda? To nie było tak, że to była jakaś super turbo przełomowa technologia, bo jakieś generowanie wybuchów to my mieliśmy, nie? Była nitrogliceryna przed dynamitem, był czarny proch, cała masa różnych takich zastosowań. Dynamit to dopracował jakby, no i stał się poniekąd re- rewolucyjny, zastosowanie na wielu polu, na wielu polach, górnictwo, no ale przede wszystkim też wojna. <laughs> Troszeczkę właśnie mam wrażenie, że taki case może dotknąć A I. Oczywiście są to tylko i wyłącznie moje gdybania na podstawie jakichś tam obserwacji, natomiast no generalnie pomimo tego, że sam uważam to za zarąbiste narzędzie e, i to, że ludzie płaczą, że będą tracić pracę, to faktycznie jest jedno, ale na rzecz koparek też masa ludzi traciło pracę. Na rzecz automatyzacji produkcji też masa osób traciło i traci pracę. I na rzecz całego postępu technologicznego cała masa osób traciła i traci i będzie tracić pracę.
Pod tym względem sztuczna inteligencja to tylko kolejny klocek do tej układanki. Sztuczna inteligencja jest troszeczkę pod innym względem niebezpieczna. I myślenie o tym, że a, ja stracę pracę przez A I, to jest najmniejszy problem, jaki możesz tak naprawdę stracić. A I pod wieloma względami będzie zmieniać naszą rzeczywistość. I wydaje mi się, że takie gwałtowne ruchy na stanowisku C E O największej, przodującej firmy w tym segmencie mm, świadczą o jakiejś grze politycznej. Być może sam faktycznie myślał, że jest to coś niebezpiecznego i w jakiś sposób blokował rozwój tej platformy tak, by ona mogła pędzić bez końca i odsadzać konkurencję nie o jedną, dwie, trzy, a dziesięć, piętnaście, dwadzieścia długości technologicznych, że tak powiem. E, a być może właśnie w drugą stronę. Być może chciał tak zrobić zbyt mocno i w niebezpiecznym kierunku rozwijał sztuczną inteligencję. Zarząd jako uzasadnienie podał jedną rzecz, że był nieszczery z zarządem. Nie powiedzieli w jakiej sprawie. No oczywiście, że nie, nie mają co do tego obowiązku. Natomiast, e, no, mogliby, e, byłoby jaśniej i faktycznie mógł być nieszczery w dwie strony. Mógł albo blokować rozwój A I, bo się o nie bał, że to jest zagrożenie, albo wprost przeciwnie, mógł je rozwijać jak szalony, żeby tylko i wyłącznie zniszczyć konkurencję jakby z rozwojem, czyli tym, że mają potężny produkt. Coś jak Nvidia w tym momencie zaorała całą konkurencję, jeżeli chodzi o dostawę, e, chipów pod A I. No zdecydowanie tutaj przodują, ale do nich może jeszcze za chwilkę. Tak czy inaczej, no nie wydarzyło się to z błahych powodów. Takich ludzi na takich stanowiskach z błahych powodów się nie odsuwa. No chyba że też dał dupy finansowo, bo to jest trzecia droga. Polityka to raz w takich firmach, ale drugą rzeczą, szczególnie najważniejszą, bo polityka to władza, a druga rzecz po władzy i właściwie z nią, y, połączona nierozwią-, nie, nierozerwalnie to pieniądz. E, mógł dawać ciała pod względem finansowym i coś się po prostu bardzo mocno nie spinało, mógł okłamać zarząd, że wiecie, coś się finansowo spina, a tak naprawdę są w głębokiej dupie. Em, o czym już też było kilka miesięcy temu głośno, że jednak no, działanie czatu G P T kosztuje majątek. Nawet robiłem o tym shortsa, e, więc możecie w moich shortsach, których nie ma dużo po, po, poszukać, ale to chyba było jakieś dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów dziennie albo miesięcznie, nie pamiętam już teraz. E, i być może właśnie dlatego wyleciał. Kto wie, tak czy inaczej, no jest to bardzo ciekawe zagranie. A jeszcze wracając do Nvidii, która to rzekomo dozbroiła Chiny właśnie w akceleratory A I.
Pod wieloma względami wyścig o technologię A I jest postrzega-, postrzegany jako kolejny wyścig zbrojeń. I tutaj e, C E O firmy Cerebras, Andrew Feldman, może troszeczkę z zawiści, no nie jest tak, że nie ma w tym ziarnka prawdy, bo uważam, że jest, ale zarzuca Nvidii, że to ona uzbroiła Chiny w e, moc potrzebną do wyścigu zbrojeń, jakim jest A I i rozwój A I. I że generalnie okej, nie łamali prawa, ale może nie robili tego dobrze moralnie. No tak, yy, faktycznie, to się może zgadzać. Może nie do końca takie rzeczy są moralne, ale z drugiej strony, czy też nie sprzedawanie komuś, czy, czy jakby taka segregacja klientów ze względu na to, tobie sprzedam, bo ty jesteś mój ziomek, a tobie nie sprzedam, no to też jest trochę niegrzeczne. Jakbyście się czuli, jakby właśnie w ten sposób postanowiono traktować nie Chiny, a Europę. I jakby Stany Zjednoczone powiedziały, nie, Polakom nie sprzedawajcie, Polaki, cebulaki nie dostaną R T X-ów. No, no, no. Jakbyście się wtedy czuli? Wtedy będąc po drugiej stronie barykady, bo na razie jesteśmy po tej samej, w miarę możemy powiedzieć, że nie no, generalnie no to moralnie byłoby dobrze tym Chińczykom nie sprzedawać. To jest wyścig, to jest konkurencja i troszeczkę ja patrzę na to z boku na takiej zasadzie, że bez względu na to, kto tam z kim konkuruje, oczywiście długofalowo dotyka to nas wszystkich, całej, że tak powiem, populacji, ale to jest nadal konkurencja. Czy to jest konkurencja Nvidia Intel, Nvidia A M D, czy Stany Zjednoczone, Chiny. Kto powiedział, że któraś z tych stron jest dobra? Tylko i wyłącznie gdzieś mamy jakieś przeświadczenia na podstawie takich troszeczkę kulturowych naleciałości, że hej, no yy, to te ci są spoko, a ci nie są spoko. I możemy sobie wyliczać, dlaczego ci są spoko, dlaczego ci nie są spoko i w drugą stronę tak samo. I wydaje mi się, że argumenty zarówno na tezy na plus, jak i na minus dla obu stron niemalże nigdy się nie skończą i nigdy się nie zrównoważą. To gdzieś tam od naszego sumienia będzie zależeć mniej więcej za kim stoimy. Ja przyznam szczerze, no jednak, jednak chyba bardziej opowiedziałbym się mimo wszystko za Zachodem, bliżej mi do, do jakby kultury Zachodu. Eee, pod tym względem, nie wiem, choćby pod, pod jakimiś takimi względem jakichś takich praw człowieka, czy czemu, czegoś takiego, jak to mniej więcej tutaj wygląda, a przynajmniej próbuję stworzyć jakiś taki obraz, czy prawdziwy, czy zakłamany, też ciężko stwierdzić, bo siedząc, czytając jakieś informacje, nawet mniej lub bardziej oficjalne raporty naukowe, to nadal nigdy nie mamy obrazu całości. Ale dobra, bo, bo to jest dysputa filozoficzna, nam się zrodziła.
Tutaj tylko taka właśnie ciekawostka, że nie wszyscy są z tego zadowoleni. Wiadomo, już e, tutaj nie mam akurat przygotowanej tej informacji, ale Nvidia już usunęła z e, chińskiej swojej, swojej wersji, e, ze swojej strony w chińskiej wersji usunęła R T X czterdzieści dziewięćdziesiąt. Już nie jest dla Chin dostępny. Więc i tak muszą sobie tam nieźle radzić, w sensie tak, że kombinować, nieźle kombinować względem tego, jaką my mamy swobodę pod tym względem w naszej części świata. Dobra, dzięki wielkie za dzisiaj. Napiszcie, co o tym myślicie. Wydaje mi się, że to jest ciekawy temat i trochę żałuję, że tak późno go nagrałem, bo w sumie jest dostępny od wczoraj, późnych godzin, więc dzisiaj był cały dzień, cały dzień dostępny. Już wczoraj go właśnie widziałem na Twitterze i tak dalej. No, bardzo ciekawa sprawa. Dobra, dzięki wielkie za dzisiaj. Widzimy się jutro, mam nadzieję, już w recenzji, e, ciekawej recenzji. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. Cześć!